Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądał mój lot na Maderę. Na początku sobie wszedłem na lotnisko jak totalny kozak. Tutaj jest nasz lot. A to jest nasz samolot.
18, 19.
Tak wygląda nasze miejsce.
Nie, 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 nie naciskaj.
Mamy sporo miejsca i też jest w miarę wygodnie.
Nic nie naciskaj. Już tak ledwo leci.
Proszę Państwa, lecimy na Maderę. Tak wygląda nasze menu. Ogólnie jest sporo rzeczy wege, a ja sobie zamówię zupę pomidorową za 15 zł. Tak oto się prezentuje. Ona jest w takim kubeczku i jest do tego sól i pieprz. No i oczywiście łyżka. Zupa była dobra, ale w sumie nie jest taka dobra, jak pomyślałam, że 15 zł kosztowało, ale tak wygląda toaleta. No, taka normalna. Wiem, że jak są loty nocą, no to jest podświetlana. Tak wyglądało to lądowanie. Była tragedia, aż zacząłem mówić, że życie jest piękne.
Pierwszy i ostatni raz. Kocham swoje życie. Kocham, kocham, kocham.
Ogólnie rzadko klaszczą w samolotach pod koniec, ale teraz każdy klaskał. Po prostu, no, ja nie wiem, jak wylądowałam w jednym kawałku. A tak wygląda, proszę Państwa, Madera. No i siódme najbardziej niebezpieczne lotnisko na świecie. Ogólnie 6 minut od lotniska mieliśmy hotel, więc giga wygoda, tak się prezentuje, a tak w ogóle widok z naszego pokoju się prezentuje. Ogólnie chciałam powiedzieć, że nie nagrywałam dużo, na Maderze byłem 7 dni, ale pokażę Wam, co się stało ostatniego dnia.
Will. Czyli to trzeba wtedy...
Zajebiście, spadamy.
Więc co, dziękuję za oglądanie i macie jeszcze tutaj pod koniec takie całe pokazanie Madery.